Witam Was, moi drodzy. Z pewnością wszyscy, którzy subskrybują mój kanał Marcin Najman Official, czekają na mój komentarz do tego, co wydarzyło się wczoraj w rzymskiej klatce w walce tańculi z Murańskim. Otóż, moi drodzy, wydarzyło się to, co się wydarzyć musiało. To, że Murański będzie stosował tego, tego typu techniki, jak mówiłem o uderzeniach głową, mówiłem o uderzeniach w krocze, mówiłem o, o innych faulach, nie mówiłem o gryzieniu, natomiast oczywiście, że no, repertuar, repertuar, aha, jeszcze mówiłem o wkładaniu palców, palców w oczy. Repertuar technik zabronionych w jakichkolwiek sportach walki jest bardzo szeroki i, i tego typu technik się absolutnie spodziewałem i również sam werdykt jest taki, jak dokładnie Wam zapowiadałem od dwóch dni. Natomiast czy, za, czy zaskoczyła mnie sama postawa Murańskiego, już pomijając faul? No nie, ponieważ ten człowiek, jeśli chodzi o sporty, sporty walki, nie potrafi nic. Od roku opowiadał o tych słynnych łokciach, nie zadał ani jednego uderzenia łokciem. Wszystko przyjmował, wszystko przyjmował na głowę. I teraz ja wiem, że wielu z Was oczywiście z dużym podziwem patrzy, ile on, ile on przyjął uderzeń. Z największym szacunkiem do Arka Tańculi, no bo po prostu zbił go jak dziecko, no zbił go jak, jak przedszkolaka. No. To no, nie było tam takiego typowo czystego uderzenia, które by Murańskiego odcięło. Ja jestem absolutnie przekonany, że w takiej dyspozycji Murański nie przewalczyłby ze mną minuty. To jest, to jest jeden mocny cios na głowę i, i idziemy spać. Te wszystkie kontuzje, które, które zaczął wymieniać po, po walce. Tutaj z kolei chciałbym jeszcze zabrać kilka, kilka słów na ten temat. Oczywiście, że kontuzje w sportach walki się zdarzają. Oczywiście, że wielu zawodnika, z wielu zawodników z takimi kontuzjami wychodzi, stara się je ukryć. Natomiast jak później się dowiedzieliśmy, tam właściwie kontuzjowanych było pięć nóg, sześć rąk. Jacek nie wspomniał tylko o tych ranach postrzałowych, które również z pewnością miał, tylko że już tam nie chciał o nich informować szerszej opinii publicznej. No, to pozostawiam już Wam, że tak powiem, do oceny. Jeżeli już wyszedł, no to już niech nie marudzi. No. Tym bardziej, że mówił, że nawet z uwagi na to, że miał świadomość o tej kontuzji rzekomej łokcia, powtarzam, to nie była żadna kontuzja, to był po prostu krwiak.
no, że nie będzie, że nie będzie na to zganiał. No jak wiemy, jest zupełnie, zupełnie inaczej. Podsumowując, Jacek Murański nie umie się bić. Jacek Murański nie umie nic i gdyby faktycznie doszło do takiej potyczki mojej z nim, zostanie znokautowany do sześćdziesiątej sekundy. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was. Cześć.